Podoba mnie się to, to, to. Podoba mnie się to.
A drugiej ligi. Wybrany do najlepszej piątki całych rozgrywek drugoligowych. Świetna ta akcja, asysta Darrella Harrisa.
Które widzimy tutaj w pierwszej piątce.
Szybowicz. Dobre to podanie do Kozaczki, ten zdobywa punkty.
Rycerzy Rydzyna. Jak widzimy po komentarzach, panuje popularna sztama, nie ma tutaj wojen.
Dobra, szybka akcja. No i mamy punkty z faulem, trafia Pryć. Szybko minął dwóch rywali, od razu się rozpędził w stronę kosza. Tam Darrell Harris kończy.
Rozgromił ekipę z Bielska Białej dziewięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu jeden, a tutaj zespół
Nie trafia. Kolejna próba z dystansu nieudana. Skuteczna kontra w wykonaniu Żaka.
tego chłopaka, no gdyby teraz lepiej złapał piłkę, na pewno moglibyśmy być świadkami pierwszego w tym meczu.
No jest okazja do rzutu za trzy punkty i to wykorzystują. Darrell Harris. Darrell Harris skutecznie, świetnie.
Grający z numerem trzynaście Mateusz Rutkowski.
Świetnie, po raz kolejny zamarkował rzut Konrad Koziorowicz.
Gości z Łodzi pięćdziesiąt jeden. A do zakończenia trzeciej kwarty. A to rozgrywki dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. No i jeszcze teraz Arkadiusz Świt.
No, dobra i skuteczna próba. Trafia Rowicz. Świetne podanie do Darrella Harrisa, ten zdobywa dwa.
Dzisiejszy mecz. No i gdyby tylko nieco więcej
Dwa punkty zdobywa Łukasz Traczek.
w boju z L K S-em Łódź, który bardzo, bardzo chcielibyśmy tutaj wygrać, a jeśli
Inaczej wyglądało to widowisko. Jakub Dłoniak, no naprawdę wyrobiona ręka.
Miał nieco miejsca Szymon Milczyński. Pamiętamy jego trójkę chociażby
Dwa punkty zdobywa
Zdecydował się na rzut z półdystansu Konrad Koziorowicz. Odpowiedź rywali.
popełnić błędu. No i doskonale doświadczenie,
Darrell Harris i są punkty.
ale nadal wygląda to na bezpieczne prowadzenie, choć teraz sporo chaosu w poczynaniach jednej i drugiej drużyny, no i zaprzeczają.
Dwa punkty zdobył Jakub Nowak. Dwa punkty zdobył.
Dłoniak. Nie trafia. I na zakończenie kwarty zaliczone punkty Paweł Lasota.
Józefowski skutecznie.
Dwa punkty zdobywa Mariusz.
Podoba mnie się to, to, to. Podoba mnie się to.